Kochani, a dziś lecimy do Lidla, zobaczymy, co tam na nowościach wpadło, zajrzymy też na dział z kwiatami, także zapraszam. I uwaga, uwaga, w dzisiejszym przeglądzie kolejna niespodzianka dla Was, ukryta w środku przeglądu. Przypominam, świętujemy pięćdziesiąt K, także dołączajcie do zabawy.
Chodźcie, idziemy sobie troszkę na spacerek do Lidla. Gazetki brak. Jest kwiat, ale nic nowego nie przybyło. Nie, właśnie, że przybyły takie kompozycje wiosenne. Zobaczcie. O, ładne. Różne są. Cena trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Rośliny w misie. Tulipanki. dziesięć złotych teraz na mocnej wyprzedaży jakiejś, tak? Nie, na, na mocnej promce. Zobaczcie. Trzecia sztuka, siedemdziesiąt procent taniej. O. Na tulipana. Ładne tulipanki, nie? A reszta? Tu jeszcze może te zielone roślinki zobaczymy, bo resztę znamy. O, storczyki czterdzieści sześć. A te zielone tutaj chyba też pod tą cenówkę. Ale nie mam pewności. Dobra, idziemy, co? Chodźcie. No dobra, jeszcze w sumie tutaj takie... Co to takie ładne? W takim koszyczku. Takie ładne drzewko. Po przecenie na jakiejś wyprzedaży minus pięćdziesiąt procent, ale ładne, co? Zobaczcie. Czy to uschnięte? Nie. Poświąteczne chyba. Osłonki ceramiczne czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. O. Jedziemy na koszyczek. Ładny jest ten, o. Taki delikatny róż. Chodźcie. Sprzęty do ćwiczeń to nie chcemy, nie? Nie, pokazywałam ostatnio. Ciężkie to jak diabli podnosiłam. cztery kilo, ale do ośmiu można sobie strzelić. czterdzieści złotych. sto dziewiętnaście złotych. Przystawka sokownika parowego. Coś takiego. Do jakiego to sprzętu? Do takiego jak coś. Patrzcie, można poboksować. trzydzieści cztery złote. Okej. Jak się śmiejunia. Jaki fajny. <laughs> dwadzieścia jeden złotych. O ja. A to więcej, babasa. Siema, koledzy. Dres welurowy, dziewczyny dalej dostępny. Ładny jest ten kolor, sześćdziesiąt pięć złotych. Ewentualnie, o, ten stalowy bardziej się podoba, nie? No. Ale to już było. To jakieś męskie kamizelki dwustronne. O, pięćdziesiąt dziewięć złotych. Różne kolory. O, takie.
Dżinsy damskie czterdzieści złotych. To są te, które podnosiłam ostatnio. Łopcieślutkie, no bo patrzcie, jakie łopcieślutkie. Jak łódeczka w locie będzie petarda, bioderko. Do czterdzieści dwa rozmiary. Dawaj niebieski. Skarpeta męska, tak, dwadzieścia siedem złotych, takie zestawy. Tak sobie chwilkę zobaczymy, co na tych koszykach w Lidlu. Co wy na to? Jak jesteście na tak, zostawcie łapkę pod filmem. Bokserki męskie na jakieś promce, dwadzieścia osiem złotych. I kolejne dżinsy damskie, czterdzieści złotych. O, takie, nawet niezły kolor. Też łopcieślutkie. O. Lecę szybko, żeby dużo pokazać. Płaszcze dalej dostępne. Jaka teraz promka? dwadzieścia sześć złotych, dwadzieścia siedem, patrzcie. No. Patrzę za rozmiarem. Gdzie to jest? Do pięćdziesięciu. Dobra. O, takie. Zobaczymy kolory. Jeszcze coś takiego. Dwa kolorki. No wcale nie, bo patrzcie, tutaj więcej płaszcza. O, dobra. Ale to ten sam kolor, okej. A nie, bo tu jest taki ciemniejszy, a to jest jaśniejszy, czyli mamy trzy kolory, dobra. Dobra, są sprzęty kuchenne, ale podnosiłam chyba to, no nie? Tak, ile to? Lunchboxy. Nie mam tutaj ceny. Rozejrzyj się, baba. Rozglądam się, nie widzę, wiecie. Mam tylko cenę trzech sitek. O, tutaj. trzydzieści złotych. Ciśnieniomierz siedemdziesiąt. Ale jest i myszka bezprzewodowa. Gdzie ta myszka? Zobaczcie, nie mam tutaj. To są lunchboxy. Skończyły się, wyszły. Myszki wszystkie wyszły.
Szanowni klienci, kasa numer jeden została zamknięta.
Dobra, lecimy dalej.
Prosimy o kierowanie się do pozostałych.
Jakaś lampa L E D. Aha, to jest ten kolorofon taki, tak? siedemdziesiąt dziewięć złotych teraz na promce. Podnieś babo, podnoszę. O. Mhm. Termometr bezdotykowy, sześćdziesiąt złotych. No, tutaj coś widzę. Co to jest w ogóle? A to jest na herbatę, zobaczcie, ile to? dwadzieścia cztery złote akcesoria, czy decha, czy taka ala szkatułka, ala taki boks na herbatę, dwadzieścia cztery złote. Ciekawe, nie? W sensie, że fajne.
Tak, Piotr?
Jak ktoś ma drewniane dodatki, no to... A tutaj podwójne te dechy. Aha, no dobra, dwadzieścia cztery złote, to taki dwupak, to niedużo, nie? No. Siedzi, siedzi. To jakieś sprzęty roboty, trzysta czterdzieści dziewięć złotych. Biały, czarny. A co to robi? Wszystko, baba. Tylko nie gada. A może i gada, nie wiem. <laughs> To jest niezłe. Pokazywałam ostatnio zestaw patelni. Patelnie to są bardziej rondle. dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Tutaj takie drobne akcesoria kuchenne, jak jajcarka, dziesięć złotych, ewentualnie o takie sprzęty. No dobra, tutaj coś jest. Co to jest? Wzmacniacz słuchu. Serio? Takie rzeczy w Lidlu można kupić? To aby działa? czterdzieści złotych.
Szanowni klienci, kasa numer jeden została zamknięta.
No ciekawe. Zestaw garów otwarty. Zapuścimy żurawia. Dawaj tu niebieski.
Prosimy o się do pozostałych kas.
Zapuścimy. O, patrzcie. sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych teraz na promce, minus dwadzieścia osiem procent. O. Takie gary. To było, to już nie podnoszę. Irygator do jamy ustnej, sto dziewiętnaście złotych. Dobra cena, ale czy polecacie? Napiszcie jak coś w komentarzu. Wybrane dwie sztuki tylko zostały, to może. Pudełko na zegarki. O, takie czarne. czterdzieści dziewięć złotych. Aha, są dwa rodzaje. Jest takie kwadratowe, ewentualnie podłużne. Chyba to podłużne fajniejsze, co? Chyba tak.
Lubisz oszczędzać z aplikacją Lidl Plus? Oszczędzaj także czas.
Zestaw pojemników, takie zwyklaczki.
Czekając przy kasie, przygotuj aplikację Lidl Plus i od razu zaskanuj zanim zaczniesz pakować zakupy.
One są wszędzie. Tutaj akurat w takim szarym kolorze. czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć.
Bo kto szybciej skanuje, szybciej kupuje.
Ewentualnie tutaj dwadzieścia złotych. Ile tu jest sztuk? Po trzy. Dobra. No tu jaki zestaw? On też dwadzieścia. No dobra. A to co to jest? Nie wiem. Aha, do czyszczenia jakiejś powierzchni. O, ale nie mam ceny. Czytnik i naprzód. To podnosiłam torby do recyklingu. A to co to są?
Szanowni klienci, zapraszamy do kasy numer jeden.
Dwustronna pościel. To jest pościel? Nie. Co to jest? Czekajcie. Chodźcie, zobaczymy. Tak, to jest poszewka. Czy to jest pościel? Czyli patrzcie, jakie pościele było, ale tylko ta jedna taka już Wymacana, <laughs> że tak powiem. sześćdziesiąt dziewięć złotych. Zobaczcie, taki, taki misiu. Nawet nie mam wymiarów. sto czterdzieści na dwieście. Dobra, mam jednak. Ewentualnie takie kolory jeszcze były. No, to fajne te pościele tu były, co? Zobaczcie. Fajne czy nie? No. Ale już nie ma, tylko te dwie ostatnie, także trzeba by do innego Lidla, dziewczyna. Dobra. Jeszcze tutaj sobie tak przejdziemy. Pizza w poprzednim przeglądzie, w sensie ten kamień taki ceramiczny. Dobra cena, chyba trzydzieści złotych jakoś tak. A sztućce? Nawet nie mam. dziewięćdziesiąt dziewięć. dwadzieścia cztery sztuki. Dobra, idę dziewczyna. Jakieś zakupy zrobić. O, tutaj, co to jest? Termowentylator dwieście, biały, czarny. To było, to nie chcę. Opiekacz. Nie, to jest toster. Toster w dobrej cenie, czterdzieści dziewięć złotych. Nawet nieźle wygląda. siedemset pięćdziesiąt watów. Nie mam ceny, ale takie ładne groszki. Gdzieś już dzisiaj groszki widziałam. Gdzie ja widziałam te groszki? W Rossmannie. W Rossmannie kolekcja walentynkowa wleciała dziewczyna. Przegląd na kanale albo będzie, albo już jest. Także sobie zerknijcie. Grill kompaktowy, sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Ale podnosiłam go ostatnio. Dobra, idę, bo tutaj już sprzęty. O, to też było osiemdziesiąt trzy złote. Zapuścimy żurawia, bo otwarte, co? Zapuść babo. O. A tu nic nie ma. <laughs> Dobra, okej. Ale różne, nie? Mam podobne, ale nie podoba mi się efekt. Dawno nie używałam. Chyba sobie muszę zrobić. Tutaj karbownica. Dobra, idę. Dzięki, że byliście. Do następnego. Cześć.
Hola, hola, babo, jakie ida? Niespodzianka na dziś? No tak, no tak, niespodzianka na dziś. Szybka teleportacja, jestem właśnie w Pepco i wybieram dla Was kolejną niespodziankę. Niespodziankę na czwartek i zdecydowałam, że będzie to ten piękny złoty serwetnik. Co myślicie? Piszcie w komentarzu. Będzie idealnie pasował do jajeczka, a nie, babo, do jakiego jajeczka? Dobra, nie było tematu, wytniemy to wytniemy. <laughs> Właśnie zdradziłabyś niespodziankę na piątek, czy na sobotę? Na sobotę. No, jak chcecie zobaczyć niespodzianki z wyprzedzeniem na dany tydzień, zapraszam na Instagram. Dobra, a teraz idź, babo, idę, cześć. <laughs>
Dorwałam dziś gazetkę z Lidla, więc tak sobie szybciutko przelecimy. Gazetka jest od piątego lutego, także mocno do przodu. Ach, będzie fajny przeglądzik w poniedziałek. Bo tak widzieliście na tych koszyczkach, za dużo nie było, nie? Ale byłam coś tam. Sobie zobaczyliśmy, także też było fajnie. To lecimy z tą gazetką tak szybciutko. Kto tam zainteresowany, to sobie stopuje. Widzę, że będą piękne pościele. Zobaczcie, jakie w ogóle promki, minus czterdzieści procent. Także fajnie, fajnie. Tutaj minus trzydzieści, no dobra. Ręczniki. Jakie ceny? dwadzieścia złotych. Jaki to jest wymiar w ogóle? siedemdziesiąt na sto czterdzieści, siedemdziesiąt na sto trzydzieści. No dobra.
Coś na kwiat, o takie podstawki pod doniczkę, niecałe trzydzieści złotych. Fajna doniczka. Zestaw dwóch doniczek z markerem kredowym. O, przyda mi się na moje ziółka. Moje ziółka tutaj w skrzyneczce, chyba sobie strzelę. Marker kredowy, ciekawe, jak, jak to się tym pisze. Nie pisałam nigdy. Dobra, tutaj jakiś zegar dla dzieciaków, jakie zobaczcie. O, można do pokoiku coś zakupić. Tutaj proszę bardzo, chyba walentynki, no jak? <laughs> Jaka bielizna, dziewczyna. Okej, lecimy dalej. Tutaj coś chyba plus size. I piżamka. I dla panów gaciorek, proszę bardzo. Aha, tutaj jest jakaś promka, bielizna walentynkowa, pięćdziesiąt procent taniej, miksuj dowolnie. No, to polecimy do Lidla, sprawdzimy tą bieliznę. Czyli muszę być w poniedziałek, tak? Tak, żeby nie wykupili, nie? <laughs> No. Dobra, tutaj jakieś prezenty. O, i dalej coś do sprzątania. Od czwartku, od ósmego tutaj akurat. Widać to ja w ogóle dobrze kręcę, chyba dobrze. I dla panów zaczyna się warsztat, pewnie z dziesięć stron. Coś Lidl stawia na warsztat dla panów. Nie? Chyba się musi to sprzedawać, skoro tyle miejsca w gazetce zawsze na te artykuły. Może to dobre ceny mają, czy jak? Piszcie, jak coś wiecie na ten temat. No i koniec gazetki. Cześć. <laughs>